Ja wymyślę. Wpadłam przez ciebie po dziurki w nosie. Jeśli nie dostaniemy tych pieniędzy, żeby uciec, trafię za kratki. Wiesz, co się stanie? Jeśli Lucia nie będzie współpracowała? Pokażę jej i Adrianowi, kim jestem. Dotrzymam słowa i zmienię numer telefonu. Ty też to powinieneś się zrobić. I tak nie spoczną i będą nas dręczyć jak długo się da. Nie dostaną ani centa. Ale po meczu do Hiszpanii? nie. Żartowałam. Obiecuję ci to. Życie poświęcę, byś była szczęśliwa i zapomniała wszystkie koszmarne chwile. To będzie trudne, ale możemy zacząć już teraz. Próbować. Znam bardzo dobre miejsce. To, co mówisz, to prawdziwy szczyt. Dzięki Bogu Lucy otworzyła oczy i nie da im ani centa. Wyobrażasz sobie, co by się stało, gdyby dostali te pieniądze? Monika z biegiem. Tego mi tylko brakowało. Podobno Elvira zostanie kaleką. Złożyła doniesienie na Monikę, że ta ukradła jej pieniądze i zrzuciła ze schodu. Tylko ja potrafię zrozumieć ból Lucy. Rozczarowanie dzieckiem to coś, co zabija nas od środka. Nawet jeśli Lucy nie da im pieniędzy, niebezpieczeństwo istnieje. Zapewniam cię, że popełnią błąd i wyjdą z Dziupli. A to będzie oznaczało koniec koszmaru. Powiedzcie, że to nieprawda. Powiedzcie, nieprawda. Nie mogę zostać kaleczona. Co się ze mną stanie? Błagam, niech ktoś mi pomoże. you Siedzisz na moim łóżku. Uwiedzieli, że mogę zająć którekolwiek. To jest moje. I to ja tutaj rządzę staruszką. Ucz się przepisów, jeśli chcesz mieć oczy na swoim miejscu. Lorena wciąż jest przybita, ale wyszła przynajmniej na uczelnię, żeby zawiesić w studia. Kiedy wyjeżdża? Za trzy dni. Będę mogła spokojnie zabrać się za szukanie nowego mieszkania. Wiesz, że możesz zostać u nas. Zawsze będę wam za to wdzięczna. Zgodziłam się zamieszkać u Was ze względu na Lorenę, ale nie zamierzam dłużej cierpieć z powodu przeszłości. Trzeba robić dobrą minę do złej gry. Czas szybko mija i Dawid wkrótce wyjedzie. Za miesiąc mama jedzie do Europy i obiecała nas zabrać. Cieszę się, bo chcę poznać nowe kraje, ale głównie dlatego, że zobaczę jego. Turkaweczki. Kto to jest? Nowy wykładowca. Nie zaczynaj tego samego. Spokojnie, sprawdziłam go. Jest kawalerem. Wyjeżdżam. I to daleko stąd, więc czuj się wolny. I bądź sobie z kim chcesz. Nikogo innego nie chcę. Powtarzam, że kocham cię i zawsze będę na ciebie czekał. Zapomniałeś już, że to twój ojciec? Jaki ojciec? Jaki? No jaki? Nie mam żadnego ojca. Nie wracaj do tego. Kocham cię, Lore. Niemożliwe. Właściwie możliwe, bo wiedziałam, że nie wytrzymasz i odwiedzisz go. Wiem, jestem głupia. Owszem. Po co ci to było? Po co? Po nic. I nie zanoś mu trucizny, bo to tchórz. I tak się zabije. Z moją pomocą albo bez niej. Niech sam to zrobi. Nie wtrącaj się, bo sama możesz trafić za to do więzienia. Musimy zacząć odbudowę bazaru Milagros, Jak tylko uporamy się z projektem RAI, doskonale. Lucia bardzo się z tego powodu ucieszy. W pożarze bazaru zginęło wielu jej przyjaciół. To będzie hołd dla niej. Będę się bardzo starał. Zostawiam cię, bo dostanę burę od Mercedes. Mam bardzo wymagającą żonę, ale na inną bym ją nie zamienił. Nie ma czasu na żal. Mamy tylko jedno wyjście. Dokładnie. Trzeba to sfinalizować. I wątpię, czy Adrian na coś się nam przyda. Mam zabić własnego syna? Rób z nim co chcesz. Musimy porwać głupią Lucię. To ona jest nam potrzebna. Zaplanujmy to. Zaplanujmy. Ja Może w trakcie pożegnalnego meczu Diega. Kiedy? W tę sobotę. Opracowanie wersji polskiej studio Kompany Warszawa. Tekst.